Przy promenadzie posadzono dziś 200 drzew i krzewów. To kontynuacja inicjatywy zainicjowanej przez firmę VIA4 i fundację Aeris Futuro, która wiosną w ramach pierwszej akcji posadziła w tym miejscu aż 500 nowych drzew.
Sadzimy tym razem drzewa i krzewy. Ostatnio sadziliśmy praktycznie tylko drzewa. Natomiast dziś inna troszeczkę forma, duże drzewa i krzewy. Oczywiście wszystko rodzime nasze gatunki, takie, które tutaj najlepiej się przyjmą na tym terenie.
Fundacja, która pomaga nam w organizacji tego wszystkiego, weszła w współpracę z miastem, zapewniła grunt, myśmy sfinansowali drzewka.
Jak podkreśla prezydent Mysłowic Dariusz Wójtowicz, tego rodzaju inicjatywy mają ogromne znaczenie dla przyszłości miasta i jego zielonego charakteru.
Za pierwszym razem posadziliśmy ponad 500 drzew w okolicach naszej ptasiej wioski. Teraz tutaj w centrum promenady sadzimy kolejne drzewa. Mam nadzieję, że za kilka lat będą dawały cień i będziemy mogli cieszyć się z ich rozłożystych liści.
Zieleni nigdy za wiele, a dziś promenada zyskuje kolejnych 200 powodów, by stać się bardziej zielonym zakątkiem miasta.